Nieudolny i gamoniowaty włamywacz z Kevina, Daniel Stern. Co się z tym gościem stało?
Welcome to the big show. Hot ice. Bye! Bye! So long!
Daniel Stern przyszedł na świat dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Bethesda w stanie Maryland, ale dorastał już w rodzinnym, pełnym energii i różnorodności kulturowej Silver Spring. W jego domu panowała atmosfera twórczego chaosu. Daniel i jego starszy brat David dorastali w środowisku, w którym książki, muzyka i poczucie humoru były całkowicie naturalną częścią codzienności. Już od najmłodszych lat Stern wyróżniał się wrażliwością, ale przede wszystkim ogromną potrzebą opowiadania historii. Potrafił godzinami odgrywać scenki przed rodziną i sąsiadami, a w szkolnych przedstawieniach czuł się jak ryba w wodzie. W liceum jego talent dostrzegli nauczyciele, którzy zachęcali go, by spróbował swoich sił w teatrze. Stern był nie tylko dobry, był instynktowny, zdecydowanie bardziej świadomy niż przeciętny nastolatek. W wieku siedemnastu lat postanowił, że to właśnie scena będzie jego drogą. Przerwał naukę po pierwszej klasie szkoły średniej, uznając, że prawdziwe doświadczenie zdobędzie nie w klasie, ale na deskach teatralnych. Zaczął uczęszczać na zajęcia w teatrze Bethesda, a potem przeniósł się do Waszyngtonu, gdzie występował w kilku lokalnych grupach teatralnych. Wystąpił między innymi w Poskromieniu złośnicy Szekspira z samą Glenn Close. Potem Stern przeniósł się do Nowego Jorku, miasta, które działało jak gigantyczny magnes dla młodych artystów. Uczył się aktorstwa w H B Studio. Wiodło mu się skromnie. Pracował dorywczo jako stolarz sceniczny i asystent przy montażu dekoracji, a wieczorami grywał na małych scenach off-Broadwayu i na Broadwayu. To właśnie tam zdobył pierwsze doświadczenia, które ukształtowały jego charakter aktorski. Obserwowanie ludzi, dostrzeganie szczegółów, wykorzystywanie codziennych sytuacji, by budować autentyczne emocje na scenie. Przełom nastąpił w drugiej połowie lat siedemdziesiątych. Pojawił się na Broadwayu, między innymi w sztuce True West, a jego energia i naturalna charyzma przyciągnęły uwagę agentów filmowych. Gdy Daniel Stern trafił do obsady filmu Uciekać z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, nie był jeszcze aktorem, którego nazwisko coś znaczyło. Ale to właśnie ten film, opowieść o grupie przyjaciół z małego miasteczka zmagających się z dorosłością, stał się dla niego pierwszym prawdziwym wejściem w świat wielkiego kina. Produkcja okrzyknięta jednym z najlepszych filmów ostatnich lat siedemdziesiątych zdobyła Oscara za scenariusz oryginalny i była nominowana do wielu nagród. Dla Sterna to był sygnał, że znajduje się na właściwej drodze.
Zagrał rolę nieco nieporadnego młodzieńca o dobrym sercu. Krytycy chwalili go za szczerość i lekkość, a widzowie zaczęli kojarzyć jego twarz, co w Hollywood było najważniejszym pierwszym krokiem. Wkrótce przyszła kolejna duża szansa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Barry Levinson nakręcił Diner, tytuł, który można luźno tłumaczyć jako knajpa. Film o męskiej przyjaźni, dorastaniu i pierwszych życiowych decyzjach. To dzieło, które do dziś uchodzi za klasyk amerykańskiego kina obyczajowego. Stern stworzył jedną z najbardziej pamiętnych drugoplanowych ról w całym filmie. Jego bohater, młody mąż, który bardziej rozumie swoją kolekcję płyt winylowych niż własną żonę, stał się obiektem analiz krytyków i nauczycieli aktorstwa. Stern pokazał, że potrafi grać bohaterów skomplikowanych emocjonalnie, zderzających się z codzienną frustracją i życiową bezradnością. To już nie był zabawny chłopak Silver Spring, to był pełnoprawny aktor dramatyczny, który potrafił unieść cięższe emocje niż mogłoby się wydawać. Sukces Diner otworzył przed nim kolejne drzwi, prowadząc do filmów o zupełnie innym tonie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wystąpił w Błękitnym Gromie, thrillerze sensacyjnym o eksperymentalnym, opancerzonym helikopterze i niebezpieczeństwie nadużyć ze strony władzy. Film z Royem Scheiderem w roli głównej stał się niespodziewanym hitem. Stern, wcielając się w pomocnika, otrzymał po raz pierwszy możliwość grania w kinie akcji, choć nie był typowym twardzielem. Jego naturalny wdzięk i zdolność do tworzenia postaci zwyczajnych, ale i wiarygodnych, dodawały filmowi człowieczeństwa. Uczył się pracy na dużych planach, uczestniczył w widowiskowych scenach i po raz pierwszy poczuł, jak wygląda hollywoodzka produkcja w pełnym rozmachu. Potem nastąpił zwrot w stronę horroru. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zagrał w filmie C H U D, jednym z najbardziej kultowych filmów klasy B lat osiemdziesiątych. Produkcja o mutantach żyjących w kanałach Nowego Jorku nie była hitem kasowym, ale przez lata zdobyła status dzieła wśród fanów V H S-owych dziwactw. Lata osiemdziesiąte były dla Sterna okresem intensywnego rozwoju. Wystąpił również w komedii Żona szefa z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, opowiadającej o perypetiach młodego pracownika korporacji uwikłanego w intrygę związaną z ukochaną szefa. Film nie był wielkim sukcesem, ale pozwolił Sternowi rozwijać swoje talenty komediowe, które kilka lat później eksplodowały w roli, która zdefiniowała całą jego karierę. Ale o tym zaraz. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku pojawił się też w thrillerze Zmarły w chwili przybycia, w którym Dennis Quaid gra mężczyznę otrutego powoli działającą toksyną, próbującego ustalić, kto stoi za zamachem. Stern dostał drugoplanową rolę, a po raz kolejny udowodnił, że świetnie odnajduje się w różnych gatunkach. Jego wszechstronność zaczęła być coraz bardziej zauważalna. Aktor, który równie dobrze pasuje do dramatu, thrillera, jak i komedii.
Najważniejszy film tego okresu przyszedł jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Katastroficzne science fiction Lewiatan. Wystąpił tam u boku Petera Wellera i Richarda Crenny. Film opowiada o załodze podwodnej stacji wydobywczej, która odkrywa szczątki zatopionego radzieckiego statku i przypadkowo uwalnia coś, co zaczyna mutować ludzi w potworne istoty. Lewiatan był mroczny, klaustrofobiczny, kręcony w ogromnych, szczegółowych dekoracjach i przede wszystkim był jednym z największych budżetów, w których Stern wziął udział przed erą Kevina. Doświadczenia zdobyte na planie pomogły mu później odważniej pracować w komedii fizycznej, bo jak sam mówił w wywiadach, po filmie, który prawie utopił całą obsadę, już nic nie jest straszne. Gdy Daniel Stern pojawił się na castingu do niewielkiej komedii świątecznej pisanej przez Johna Hughesa, nie miał pojęcia, że właśnie stoi przed najważniejszym zakrętem swojej kariery. Produkcja miała być skromnym, rodzinnym filmem za niecałe piętnaście milionów dolarów, opowieścią o chłopcu przypadkiem pozostawionym w domu na święta. Stern przyznał później, że ani on, ani nikt z ekipy nie przypuszczał, iż powstaje jeden z najbardziej kultowych filmów w historii kina familijnego. Nie było w tym poczucia wielkiej produkcji, raczej miła, kameralna atmosfera i przekonanie, że robią coś fajnego, ale niekoniecznie przełomowego. Casting na złodzieja Marva był szybki. Stern od razu odnalazł się w duecie z Joe Pescim, którego energia i nieprzewidywalność kontrastowały z nieśpieszną, trochę gamoniowatą naturą Sterna. Reżyser Chris Columbus od razu wiedział, że ma przed sobą wyjątkowe połączenie. Pesci wnosił ostrość i niebezpieczeństwo, Stern komediowe ciepło i rozbrajającą niedojrzałość. Razem tworzyli duet tak niedołężny, że aż trudny do niepolubienia. Stern przyznał po latach, że Marv był najbliższy jego naturalnej wrażliwości. Był naiwny, wrażliwy, niegrzeczny, ale nieszkodliwy. Grałem go tak, jakbym nie był złodziejem, tylko dużym dzieciakiem. Praca na planie jednak nie była tak zabawna jak gotowy film. Duża część scen fizycznych wymagała precyzji, synchronizacji i odwagi. Kulisy dziś uchodzą za legendę. Joe Pesci, który na co dzień przeklinał jak szewc, musiał nauczyć się nie przeklinać w obecności Culkina, co powodowało, że wściekle syczał pod nosem niezrozumiałe skrótowce, starając się jakoś opanować język, co wyszło zjawiskowo. Stern wspominał, że Pesci był zupełnie innym aktorem niż on, intensywny, surowy, trzymający się z dala od wszystkich. Sam Stern musiał nauczyć się, jak być jego komediowym przedłużeniem, a jednocześnie nie zginąć w cieniu silniejszej osobowości. Najbardziej kultowe momenty z Marvem miały swoje własne historie. Słynna scena z tarantulą na twarzy nie była efektem komputerowym, tarantula była prawdziwa. Chris Columbus zapytał Sterna, czy byłby w stanie nakręcić ujęcie z żywym pająkiem. Stern sądził, że chodzi o próbę i zażartował. Oczywiście, że tak, jeśli tylko tarantula nie jest jadowita.
Gdy dowiedział się, że pająk może ugryźć, ale raczej nie powinien, było już za późno, Kolumbus kręcił. Krzyk, który Stern wydaje w filmie, był nagrany osobno, aby nie przestraszyć pająka. Do dziś aktor wspomina tę scenę jako jedną z najbardziej niekomfortowych chwil w karierze. Kolejną legendą jest moment, w którym Joe Pesci naprawdę ugryzł palec małego Kevina. Nie ze złośliwości, lecz z nadmiernego realizmu przy próbie. Culkin po latach mówił z uśmiechem, że została mu po tym mała blizna. Stern wielokrotnie wypowiadał się o tym z mieszaniną rozbawienia i lekkiego przerażenia, podkreślając, że Pesci traktował swoją rolę niezwykle serio, a jednocześnie bywał nieprzewidywalny. Podczas kręcenia scen upadków, potknięć, spadania czy wpadania w pułapki Kevina, Stern wielokrotnie był pytany, czy sam wykonuje te akrobacje. Odpowiadał cierpliwie, nie wszystkie, ale większość. Wiele z nich było bolesnych i wymagających, a fizyczna komedia Sterna stała się jednym z fundamentów sukcesu filmu. Marv to nie był zwykły złoczyńca, to była precyzyjnie skonstruowana postać, która upadała z wdziękiem, jakiego nie powstydziłby się sam Chaplin. Gdy film trafił do kin w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, świat dosłownie oszalał. Kevin sam w domu stał się globalnym fenomenem, zarabiając ponad czterysta siedemdziesiąt sześć milionów dolarów i stając się najbardziej dochodową komedią w historii do tamtego czasu. Stern obudził się pewnego dnia i odkrył, że jest sławny. I to sławny w sposób, który nie przypominał niczego, czego doświadczył wcześniej. Dzieci zaczepiały go na ulicy, wołając Marv, Marv, dorośli cytowali dialogi, a media zaczęły się o nim rozpisywać. Dla Sterna była to rola życia, taka, która definiuje aktora raz na zawsze. Mimo że przez lata grał w wielu filmach, to Marv był paszportem do wieczności w popkulturze. Stern mówił o tym z czułością. Nie uważał tej roli za przekleństwo, jak niektórzy aktorzy zaszufladkowani jedną kreacją. Wręcz przeciwnie, uważał ją za ogromny dar. Nie spodziewałem się, że ludzie będą pamiętać mnie po trzydziestu latach, a już na pewno nie z komedii o małym chłopcu i dwóch idiotach próbujących okraść dom. Po premierze Kevina jego życie zmieniło się całkowicie. Telefon dzwonił częściej, propozycje filmowe płynęły z każdej strony, a Stern po raz pierwszy poczuł presję, która przychodzi wraz z gigantycznym sukcesem. Był jednak gotowy i gdy twórcy ogłosili, że powstanie sequel, nikt nie wyobrażał sobie, żeby Marva w nim zabrakło. John Hughes napisał więc scenariusz, który od razu brzmiał jak coś większego, głośniejszego i bardziej szalonego. Kevin sam w Nowym Jorku. A skoro Kevin miał wrócić, musieli wrócić także jego odwieczni rywale, Harry i Marv.
Stern wspominał, że telefon od producentów nie był pytaniem, lecz komunikatem. Wracamy i będzie jeszcze bardziej ekstremalnie. Nowy Jork stał się również bohaterem filmu. To już nie było kameralne przedmieście. Teraz akcja miała rozgrywać się w mieście, które nigdy nie śpi. Wśród neonów, drapaczy chmur, hoteli pełnych przepychu i zaułków pełnych chaosu. Stern był tym wyborem zachwycony. Dla aktora, który zaczynał karierę w odbroadwayowskich teatrach, możliwość powrotu do miasta i kręcenia na jego ulicach była czymś w rodzaju nostalgicznej podróży w przeszłość. Zespół produkcyjny wiedział jednak, że to nie Chicago. Tu każdy dzień na planie oznaczał walkę z ruchem, negocjacje z urzędami i próby utrzymania fanów z dala od ekipy. Ale ten chaos paradoksalnie działał na korzyść filmu. Kevin sam w Nowym Jorku miał być większy w każdym calu. I taki właśnie się stał. Stern wrócił do roli Marva z ogromną przyjemnością. Choć tym razem jego postać przeszła symboliczną przemianę, mokrzy bandyci stali się lepkimi bandytami, komediowe pomysły wychodziły z zespołowej pracy Sterna i Pesciego, którzy wciąż uzupełniali się jak żywy mechanizm. Pesci pozostał impulsywny, ostry, nieco wybuchowy, podczas gdy Stern przejął rolę niepoprawnego optymisty, który nawet w największej katastrofie widział szansę. To dzięki temu ich relacja w filmie była tak autentyczna. Stern żartował w wywiadach, że Marv w sequelu stał się trochę mądrzejszy i trochę głupszy zarazem. Produkcja w hotelu Plaza była zupełnie innym doświadczeniem niż skromny plan pierwszego filmu. Eleganckie pokoje, przejazdy limuzynami, a obecność Donalda Trumpa w krótkim epizodzie była jednym z najczęściej komentowanych momentów pozaekranowych. Stern podkreślał po latach, że wtedy była to po prostu ciekawostka. Nikt nie przypuszczał, że wiele lat później scena ta stanie się memicznym klasykiem. Najważniejszym elementem powrotu do Kevina były jednak pułapki. W pierwszej części były slapstickowe i bolesne, w drugiej zamieniły się w groteskowe tortury. Po raz kolejny Stern musiał wykonywać sporą część fizycznych gagów samodzielnie. Najbardziej pamiętna scena, w której Marv zostaje porażony prądem i przechodzi metamorfozę w animowany szkielet, była dla Sterna jedną z najzabawniejszych w karierze. Jedna anegdota z planu zapadła Sternowi szczególnie w pamięć. Podczas kręcenia sekwencji z cegłami rzucanymi przez Kevina z dachu, Stern musiał udawać, że każda cegła uderza go z ogromną siłą. Realizatorzy pytali go, czy da radę zagrać to tak, by widzowie mieli wrażenie, że Marv powinien dawno już stracić przytomność. Stern śmiał się, że grając Marva trzeba zapomnieć o fizyce, bo Marv nie jest człowiekiem, ale rodzajem animowanego bohatera w ludzkiej skórze. To właśnie tak pozwala otworzyć rolę, którą pokochały miliony widzów. Kevin sam w Nowym Jorku miał premierę w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i natychmiast stał się globalnym hitem. Zarobił ponad trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów dolarów, umacniając Kevina jako świąteczną markę.
Dla Sterna był to ważny moment. Jeszcze raz doświadczył globalnej popularności, a jednocześnie poczuł, że po tej roli jego kariera może pójść w zupełnie różne strony. Marv na stałe wrył się w świadomość widzów jako jedna z tych komediowych postaci, które nie starzeją się nigdy. Aktor podkreślał po latach: miałem szczęście, dwa razy w życiu dostałem rolę, którą zna cały świat, czego można chcieć więcej. Choć nigdy więcej nie wrócił do roli Marva w kolejnych filmach serii, to właśnie Kevin w Nowym Jorku stał się dla niego ostatnim tak gigantycznym sukcesem kasowym. Warto dodać, że pomiędzy Kevinami zagrał w filmie Sułtani Westernu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Komedia w reżyserii Rona Underwooda opowiadała o trzech przyjaciołach z miasta, którzy próbują odnaleźć sens życia, biorąc udział w kowbojskim wypędzie bydła. Stern zagrał tu mężczyznę stojącego na życiowym zakręcie, uwięzionego w nieszczęśliwym małżeństwie i pracy, której nienawidzi. To była jedna z tych ról, w których mógł pokazać coś więcej. Krytycy podkreślali, że Stern wniósł do filmu emocjonalną prawdę, balansując między komedią a dramatem. Film okazał się wielkim sukcesem, zdobył Oscara, a Stern wraz z Billy Crystalem stworzył jeden z najbardziej lubianych duetów komediowych dekady. Co ciekawe, w tej produkcji zadebiutował młody Jake Gyllenhaal, aktualnie jedna z najbardziej cenionych gwiazd Hollywood. Nic dziwnego, że szybko powstała kontynuacja, już po Kevinie w Nowym Jorku, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku premierę miał sequel zatytułowany Złoto dla naiwnych. Druga część nie zdobyła takiego uznania krytyków jak oryginał, ale Stern po raz kolejny błyszczał, udowadniając, że jego ekranowa chemia z Crystalem działa jak prawdziwy napęd filmu. Mniej więcej w tym samym czasie Stern zaczął realizować swoje marzenie o pracy po drugiej stronie kamery. Wyreżyserował film Debiutant Roku, familijną komedię sportową o chłopcu, który po kontuzji ręki zyskuje nadludzką siłę rzutu i trafia do zawodowej ligi baseballowej. Stern nie tylko stanął za kamerą, ale również zagrał jedną z komediowych ról. Film okazał się hitem, szczególnie wśród młodych widzów, a do dziś bywa uznawany za klasyk amerykańskiego kina familijnego. Dla Sterna to był dowód, że ma nie tylko aktorską, lecz także reżyserską intuicję. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku spróbował sił w pełnej farsy komedii Przygoda w górach, w której wcielił się w komiwojażera niesłusznie oskarżonego o morderstwo. Jego bohater ucieka przez kraj i przypadkowo staje się przewodnikiem grupy dzieciaków. Film nie odniósł sukcesu kasowego, ale z czasem zdobył status lekkiej, nostalgicznej komedii z lat dziewięćdziesiątych.
A fani Sterna często wymieniają go jako jeden z najbardziej jego filmów, pełen ciepła, ale też charakterystycznego fizycznego humoru, takiego, jaki mogliśmy zobaczyć właśnie w Kevinach. Rok później przyszła kolej na film Chluba Boston Celtics, komedia sportowa, w której Stern zagrał u boku Dana Aykroyda. Film opowiadał o dwóch zdesperowanych fanach Boston Celtics, którzy dla dobra swojej drużyny postanawiają porwać gwiazdę przeciwnego zespołu. Stern jako kibic gotowy na wszystko podkręcił swoją ekranową energię do maksimum. Choć film nie zdobył wielkiego uznania krytyków, do dziś funkcjonuje jako perełka w jego filmografii. Lata po Kevinie były więc dla Sterna niezwykle różnorodne. Raz grał dramatyczne nuty w Sułtanach Westernu, raz kręcił dynamiczne gagi w Przygodzie w górach, a innym razem reżyserował kino familijne, które przyniosło mu niespodziewaną sympatię młodszej widowni. Był w ciągłym ruchu, ale im więcej grał, tym bardziej zaczynał czuć zmęczenie. Popularność, która przyszła wraz z rolą Marva, nie malała, lecz Stern coraz częściej mówił w prywatnych rozmowach, że tęskni za spokojem, za życiem bardziej realnym niż to, które oferowała fabryka snów. Mimo że nadal grał dużo, również w telewizji, jego spojrzenie na karierę zaczęło się zmieniać. Nie dlatego, że nie mógł pracować, ale dlatego, że zaczynał pytać samego siebie, czy w ogóle tego chce. To właśnie wtedy zaczęła się droga, która kilka lat później doprowadziła go do zaskakującej decyzji stopniowego wycofania się z Hollywood, mimo że był wciąż w bardzo dobrej formie i mógł grać o wiele więcej. W kolejnych latach Stern pojawiał się głównie w rolach gościnnych, często w telewizyjnych filmach familijnych, które trafiały wprost do serc widzów. Jednym z takich tytułów był film Bitwa na bombki z dwa tysiące dziesiątego roku, świąteczna produkcja Hallmark Channel, w której wcielił się w sąsiada rywalizującego o najpiękniejsze dekoracje bożonarodzeniowe. Film, choć lekki i przewidywalny, idealnie pasował do tej części jego kariery. Spokojny, rodzinny, bez presji wielkich budżetów. Stern wielokrotnie podkreślał, że praca przy takich tytułach była odskocznią od wymagającego planu filmów kinowych, a świąteczna tematyka miała w sobie coś bliskiego jego własnej wrażliwości. Mimo ograniczenia występów, Stern nigdy nie zerwał całkowicie więzi z przemysłem filmowym. Pojawiał się w wybranych projektach, które dawały mu radość albo miały dla niego znaczenie. W serialu Zgrzyt z dwa tysiące dziewiętnastego roku wcielił się w ojca głównej bohaterki, ciepłą, spokojną postać, która przypominała widzom, że Stern wciąż potrafi zagrać subtelnie i z sercem. To rola jednocześnie bardzo prozaiczna, a jednocześnie znacząca. Pokazywała, że choć unikał wielkich ról, nadal potrafi w jednym odcinku zrobić więcej niż niektórzy przez cały sezon. Zaskoczył widzów swoim występem w wysokobudżetowym serialu Apple For All Mankind. Produkcja, rozgrywająca się w świecie, w którym wyścig kosmiczny nigdy się nie zakończył, wymagała od Sterna powrotu do bardziej dramatycznego tonu.
Jego rola jest niewielka, ale wyraźna. Wniosła ciepło i dojrzałość, a jednocześnie potwierdziła, że aktor nawet po latach przerwy wciąż ma w sobie sceniczną prawdę. W ostatnich nastu latach Stern nie bał się też podejmować projektów nietypowych, niezależnych czy niszowych. Grał rzadziej, ale każda rola miała sens. Nie była desperacką próbą utrzymania kariery, lecz świadomym wyborem człowieka, który wie, co chce robić, a czego nie. Kiedy w drugiej połowie lat dwutysięcznych Daniel Stern zaczął rzadziej pojawiać się na ekranie, wielu fanów zadawało sobie pytanie, co się z nim stało, jak to możliwe, że aktor, którego znały całe pokolenia, po prostu zniknął. Odpowiedź okazała się zupełnie inna od typowego hollywoodzkiego scenariusza. Stern nie zniknął przez brak propozycji, problemy czy skandale. On po prostu znalazł coś, co dawało mu więcej szczęścia niż aktorstwo. Gdzieś w połowie życia kupił farmę w Kalifornii. Rozległy teren w otoczeniu wzgórz, ciszy i słońca, daleko od studiów filmowych, czerwonych dywanów i odgłosu klapsów filmowych. To miejsce, jak sam później wspomniał, uratowało go przed pętlą niekończących się obowiązków i oczekiwań. Stern zamieszkał tam wraz z rodziną i zaczął prowadzić życie, które zupełnie nie pasowało do definicji hollywoodzkiej gwiazdy. Zaczął hodować bydło, pielęgnować drzewa mandarynkowe i pracować własnymi rękami. Praca fizyczna, kontakt z ziemią, codzienna rutyna – to wszystko stało się dla niego formą terapii i ucieczki od świata, który przez lata kochał, ale który nigdy nie był jego naturalnym środowiskiem. Największą niespodzianką dla jego fanów była jednak jego nowa pasja – rzeźbiarstwo. Stern od zawsze lubił majsterkować, ale dopiero z czasem odkrył, jak wielką przyjemność daje mu praca z metalem, a w szczególności z brązem. Z czasem zaczął tworzyć coraz bardziej skomplikowane rzeźby, często inspirowane życiem rodzinnym, historią lokalnej społeczności lub jego ulubionymi motywami z kultury amerykańskiej. Wystawia je w lokalnych galeriach, sprzedaje kolekcjonerom i stopniowo buduje swoją drugą karierę. Cichą, spokojną, ale artystycznie zaskakująco bogatą. Jednocześnie Stern nigdy nie traktował swojej sławy jak ciężaru. W rozmowach podkreślał, że jest wdzięczny za każdą rolę i każdą reakcję fanów, ale nigdy nie chciał, by to definiowało jego życie. Mówił wprost, kiedy publiczność ustawia cię w jednym miejscu, musisz zdecydować, czy chcesz tam zostać, czy iść dalej. Ja chciałem iść. Dziś Daniel Stern jest jednym z najlepszych przykładów aktora, który zdołał wymknąć się pułapce własnej popularności. Nie musiał podtrzymywać wizerunku, nie musiał walczyć o rolę, nie musiał niczego udowadniać. Jego życie nabrało innego rytmu, wolniejszego, bardziej świadomego. Ironia losu polega na tym, że choć zniknął z pola widzenia wielkich kamer, to wciąż pozostaje w sercach widzów jako jeden z najbardziej charakterystycznych aktorów swojego pokolenia.
A kiedy dziś ktoś zapyta, co się stało z Marvem z Kevina, odpowiedź jest prosta i piękna. Marv odnalazł spokój, odnalazł sens i odnalazł życie daleko od świateł, które go kiedyś rozsławiły. A teraz dajcie mi znać, który film z Danielem Sternem wam się podobał najbardziej i która scena z Kevina samego w domu lub Kevina samego w Nowym Jorku podobała wam się najbardziej. Oczywiście czekam na kolejne propozycje nazwisk na Aleję Gwiazd. Może chcielibyście zobaczyć jeszcze jakiegoś innego bohatera z Kevina albo z jakiegoś filmu świątecznego. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!